Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dziewiętnaście F C United of Manchester. No i słuchajcie, weszliśmy w taką fazę sezonu, że włączyliśmy się do walki o Mistrzostwo Anglii, co jest rzeczą niesamowitą i jeszcze kilka tygodni temu wydawałoby się, że na pewno nie do zrealizowania, natomiast teraz się to dzieje. Oczywiście do tej walki się włączyliśmy na, na, na w ogóle jakichś specjalnych tutaj zasadach, tak? Na zasadach, które dyktował do pewnego momentu Arsenal Londyn. Natomiast on zaczął przegrywać, to znaczy Arsenal Londyn przegrał dwa ostatnie mecze, przegrał dwa mecze wyjazdowe, najpierw z zespołem West Brom, a potem z zespołem Tottenhamu, no i w tym momencie wyprzedzamy ich o jeden punkt. No tylko, że teraz mamy dosyć ciężki kalendarz, ponieważ gramy dwa, dwa wyjazdy i tak jak ten wyjazd Leeds, no to jeszcze P A L sześć, można tam ten mecz wygrać, ale z Tottenhamem będzie naprawdę ciężko. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, no my tego mistrzostwa zdobyć tak naprawdę w tym sezonie nie musimy. Jeszcze nie mamy takiego parcia, jeszcze nie mamy takiej presji, gdzie musimy to zrobić koniecznie. Natomiast no, jeżeli by się udało, oczywiście fajna niespodzianka, ale jeżeli nie, no to mówię, no nic się złego oczywiście tutaj nie stanie i na pewno do tej walki za rok przystąpilibyśmy silniejsi i z większym, z większym doświadczeniem. Natomiast zobaczymy, co się teraz wydarzy. Postanowiłem nie grać zbyt wiele meczy sam, ponieważ no po tym meczu wygranym z West Bromem i kiedy zobaczyłem, że przegrał mecz swój Arsenal, no postanowiłem, że pobawię się troszeczkę tutaj z wami, troszeczkę więcej wam tych spotkań pokażę, no żeby nakręcić te emocje, żeby było ciekawiej, bo na pewno w takim, w takim momencie sezonu chcielibyście te mecze zobaczyć. Wchodzę teraz w mecz z Tottenhamem, mam tutaj, tak jak mówię, Tottenham i Leeds United, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tak? No tutaj spodziewam się, że, że z Tottenhamem będzie naprawdę ciężko. To nie jest zespół lepszy od nas, tak mi się wydaje, przynajmniej jeżeli spojrzymy sobie na, na kadrę, na skład. No, jeżeli lepszy, to może nieznacznie, ale jednak to jest Tottenham i jednak na pewno będzie tutaj z nimi z nimi bardzo ciężko. No idzie nam ostatnio całkiem dobrze, więc panowie, po prostu pokażcie, na co was stać. No jeżeli tutaj przegramy mecz wyjazdowy z Tottenhamem, to jakaś wielka tragedia, wielka krzywda się oczywiście nam nie stanie. Na biało oczywiście zespół Kogutów, czyli gospodarze tego spotkania, na czerwono F C United of Manchester. Ja o ten Tottenham się tak nie martwię, jak martwię się w sumie, w sumie o spotkanie z Leeds, ale nie martwiłbym się normalnie o wynik tego meczu, tylko że no tutaj widzimy w ogóle, jak Tottenham wygląda kondycyjnie, tak? Też mają olbrzymie problemy już na początku meczu. Część zawodników ma kondycję poniżej osiemdziesiąt procent. No i niestety tak to może wyglądać w meczu z Leeds United i, i możemy mieć y, olbrzymie problemy, żeby w tym meczu no, wystąpić w stu procentach silni, tak? Czyli w stu procentach gdzieś tam zaangażowani. Teraz Smith, ale tutaj piłka przeszła obok bramki Onany. Także, także naprawdę, naprawdę ten, ten moment sezonu jest bardzo dla nas ważny, ale też bardzo duże natężenie spotkań i to się może odbić niestety czkawką, to się może odbić na wynikach, no i, no i gdzieś tam konsekwencją tego może być strata szans na walki o tytuł. Nie możemy przegrać meczu z Tottenhamem, to znaczy nie chciałbym tego, bo jeszcze nie, nie chodzi nawet o tą walkę o tytuł, tylko chodzi o to, że Tottenham zbliży się wtedy do nas, zdaje się, na pięć punktów i nie będzie to miłe, bo zaraz Wydawało się, że tutaj z Arsenalem będziemy walczyć o tą pierwszą dwójkę, natomiast jeżeli się włączy w to wszystko Tottenham, to nakładana na nas jest dodatkowa niepotrzebna presja. Teraz Chiesa, no i Maignan wyjmuje tą piłkę, przenosi ją nad poprzeczką. No ciężko, ciężko tutaj będzie naprawdę wyjść z tego meczu z choćby jednym punktem, bo z tym, z tym Tottenhamem naprawdę, naprawdę ciężko się nam zawsze, zawsze grało. No ale zobaczymy, pokonaliśmy City, pokonaliśmy Liverpool, czemu mielibyśmy nie rozbić Kogutów? Może rozbić to za dużo powiedziane, ale chociaż ten, mówię, remis urwać. No jak przegramy, nic się złego, mówię, nie stanie, tak? Bo to nie jest jeszcze ten sezon, w którym daliśmy sobie cel Mistrzostwo Anglii, tylko pierwszą czwórkę i tą pierwszą czwórkę naprawdę blisko, blisko jesteśmy tego wszystkiego. Mamy, słuchajcie, no mamy dwanaście punktów przewagi nad piątym Evertonem, więc, więc tak naprawdę to jest naprawdę, tak naprawdę to jest naprawdę, no tak naprawdę to jest duża, duża przewaga, tak? I, i, i możemy ją tutaj jakby dowieść do końca spokojnie, myślę, i mm, wystarczyłoby wygrywać te mecze z takimi właśnie zespołami jak Leeds United. Tylko mówię, no ten cholerny kalendarz może nam tutaj wszystko, wszystko popsuć i, i chyba postanowiłem, że, że tą Walencję w Lidze Europy jednak odpuścimy, że, że skupimy się jednak na Premier League, że skupimy się na tym, żeby tą pierwszą czwórkę zachować i żeby ewentualnie przedłużyć te nasze szanse jak, jak, jak najdalej, tak? Do walki o, o tytuł! I teraz Jack Mackay Steven w tym momencie zdobywa bramkę na jeden do zera dla, dla zespołu F C United of Manchester. No to jest nieprawdopodobne, co się w tym momencie dzieje. Ja tego słowa nieprawdopodobne, niemożliwe, niesamowite używam bardzo dużo razy, ale to jest normalne, tak? No bo, no bo zobaczcie, jaki strzał Mackaya Stevena. No on precyzyjnie umieszcza yy, yy, piłkę głową e, gdzieś tam przy lewym rogu, przy lewym słupku bramki e, Onany. No to jest fantastyczny strzał i w tym momencie wychodzimy na e, prowadzenie. Niestety kontuzja Winesa i będziemy mieli problem na prawej stronie obrony za chwilę, jeżeli dalej tak to pójdzie, no bo Peshi Solido kontuzjowany, teraz gdyby Wines nam odpadł na kilka choćby tygodni, no to mamy olbrzymi problem, jeżeli chodzi o tą e, prawą stronę, nie mówiąc już o skrzydle. I teraz Maignan po raz kolejny broni strzał, e, tym razem Doyle'a, ułatwione zadanie, bo strzał prosto w środek bramki, więc Maignan po prostu tam podskoczył, wyciągnął ręce i, i obronił, obronił to uderzenie. Teraz nawałnica graczy Kogutów, ale nie mają tutaj wyjścia, jeżeli chcą walczyć się, włączyć się do walki o pierwszą dwójkę, o mistrzostwo w ogóle, bo y, gdyby to wygrali, to byliby całkiem blisko. No to muszą to Muszą to spotkanie wygrać. Nieprawdopodobne emocje nam się tutaj teraz zbudują, słuchajcie, na, na Tottenham Hotspur Stadium w Londynie. trzydziesta trzecia minuta spotkania. No dobrze byłoby to trzymać. Oczywiście Tottenham więcej strzałów, większe zaangażowanie, ale z kolei to my prowadzimy grę, to my tą piłkę posiadamy dłużej. No ale taka taktyka. Wines, kontuzja, prawa strona obrony, delikatnie mówiąc, mamy problem w tym momencie. Ale mam nadzieję, że to wszystko będzie, będzie w miarę, w miarę możliwości rozwiązane przez naszych klubowych fizjoterapeutów. Teraz uwaga, bo Chiesa się podłączył tutaj na prawej stronie, będzie groźna akcja, dośrodkowanie, wybijamy tą piłkę jeszcze z Mosquera strzela i Maignan po raz kolejny broni. Czy ja mam tutaj kogoś, kogo mógłbym wystawić na prawej stronie? No tak nie bardzo wam powiem. Murphy generalnie na prawej... O! Jak nam tutaj jeszcze troszeczkę... Wydawało mi się, że Murphy już osiągnął, osiągnął szczyt, yy, gdzieś tam granicę swojego, yy, swoich możliwości, ale jednak tutaj jest dosyć, dosyć fajnie jeszcze yy, idzie to w górę. No ja myślę, że musi tu wejść Callum Davey. No nie nadaje się on zupełnie na bok, yy, na bok obrony. Vasey też tak nie za bardzo, no ale trzeba tu jakoś grać. No Davey musi, musi być tą, tutaj bocznym obrońcą po prostu cofniętym i pilnować tej prawej strony. No nic więcej, żadnych więcej obowiązków taki zawodnik nie może dostać. Absolutnie żadnej gry ofensywnej, żadnego podłączenia się do ataków, nic. Po prostu musi tam siedzieć na tej prawej stronie i, i czekać na ataki rywala i próbować je jakoś tutaj, jakoś tutaj zatrzymać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mm. Co teraz zrobiliśmy? I teraz poprzeczka. I teraz poprzeczka ratuje naszego golkipera i naszą drużynę, ale to tutaj też trzeba mieć sporo szczęścia w takich spotkaniach i my to szczęście teraz, teraz mamy, to jest niezwykle dla nas ważne, że ta bramka teraz nie wpada, no ale jak ja już widzę drugą połowę, jak Tottenham będzie tu walczył, jak Tottenham będzie atakował, teraz Okafor, no i też, też byli blisko gracze Kogutów, żeby, żeby ten mecz doprowadzić do wyniku jeden do jednego, żeby chociaż to utrzymać do przerwy, to jeden jeden to już jest duża szansa, do jeden zero to już jest duża szansa na to, że tego meczu Tego meczu nie przegramy. Może coś jeszcze pokażemy w drugiej połowie, ale obie drużyny naprawdę wyglądają bardzo słabo kondycyjnie. No Tottenham wydaje mi się nawet, że gorzej. No i nie jesteśmy w stanie jakby nic teraz zrobić. Nie jesteśmy w stanie absolutnie tutaj no, nawet dokonać jakiejś zmiany, która mogłaby tutaj podnieść, podnieść te, te, te kondycje, tak? No Declan Murphy to jest środek obrony. Już nie mam kogo wprowadzić tutaj. A jest O'Connor, ale O'Connor też wygląda tak średnio. To jest osiemdziesiąt cztery procent. Nie chciałbym go tutaj angażować w tym meczu. No może Mensaha zmienimy, może wejdzie tutaj White, może damy Francuzowi troszeczkę odpocząć. No chciałbym jeszcze jedną zmianę sobie zostawić na, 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 na końcówkę tego spotkania, bo nie wiadomo, co się wydarzy. Może jakaś kontuzja niestety, może jakaś odpukać czerwona kartka, no i wtedy mielibyśmy olbrzymie problemy. Na stadionie siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt siedem osób, trzy tysiące kibiców przyjechało z Manchesteru, czyli pełen sektor gości w stu procentach wypełniony. No i teraz atakujemy. Wójcicki, lewa strona boiska, teraz nie stracić piłki, bo moglibyśmy się nadzieć na kontrę graczy gospodarzy. Smith, Radonjić, Radonjić tutaj strzelił, teraz skontrował tak tą piłkę, no bieg, bieg na prawą stronę, a strzelił w lewą. Zmylił bramkarza, no ale Onana to dobry golkiper, fachowiec, no i tutaj poradził sobie teraz Doyle, ależ błąd naszego zawodnika, na szczęście, na szczęście znowu tutaj nic się złego nie stało, ależ, ależ mamy kupę szczęścia, ale to szczęście jest potrzebne, no jeszcze nikt, kto zdobywał mistrzostwo Anglii, bez szczęścia tego po prostu nie zrobił, tak? No może oprócz Arsenalu, który kiedyś tam nie przegrał, przecież pamiętamy na początku dwudziestego pierwszego wieku żadnego spotkania. Trochę szczęścia jest potrzebne i na pewno musimy to szczęście mieć przy sobie. Łow teraz Smith. Czekamy na rozegranie tej akcji. Jest Radonic, zagranie do White'a. White strzela, podkręcił tą piłkę, ale ta piłka bardzo daleko od lewego słupka bramki Kogutów. No i czekamy, czekamy, co się wydarzy dalej. Te, te, te mecze już się robią jak finały, tym bardziej jak prowadzisz jeden zero i jak czujesz, że możesz taki mecz wygrać. No bo jest ku temu szansa, tak? Jeżeli utrzymamy ten wynik z Tottenhamem, no to naprawdę ta końcówka sezonu będzie niesamowita. Teraz Manion broni strzał po raz kolejny, po raz kolejny ratując nasz zespół. No i ktoś tam mówił, że Manion to jest bramkarz, który nie nadaje się na ten poziom, który nie, nie będzie w stanie zapewnić nam tutaj takiej gry, żebyśmy my walczyli o mistrzostwo. Jest zupełnie inaczej. Manion to jest golkiper, który absolutnie tutaj utrzymuje formę na najwyższym topie i ja nie potrzebuję tu bramkarzy za trzydzieści czterdzieści milionów funtów. Są inne pozycje, które trzeba absolutnie wzmocnić. Teraz kolejny strzał graczy gospodarzy zablokowany. Potrzebujemy troszeczkę teraz zaangażowania więcej. Nie mogę już na razie nic krzyknąć do naszej drużyny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Murphy wybija piłkę z piątego metra. Cały czas te huraganowe ataki drużyny Kogutów. No przydałaby się dla nas taka druga bramka, może taka kontra, może coś, co moglibyśmy tutaj zamienić w bramkę. No byłoby naprawdę dobrze, gdybyśmy Gdybyśmy zagrali te ostatnie pół godziny naprawdę na takim naszym najwyższym możliwym poziomie. Ale Doyle teraz i niestety, i niestety w tym momencie jest jeden do jednego, bramka z rzutu wolnego. Najgorsze, co się może przydarzyć, bo, bo mam takie prze, prze, przeświadczenie, że te bramki z rzutu wolnego no są po prostu, są po prostu, jeżeli ma ta bramka wpaść, to najłatwiej po prostu ją pokazać z rzutu wolnego. No i niestety teraz tak się stało. No zobaczymy, może się jakoś tutaj teraz obudzimy i może będziemy w stanie e, gdzieś tam, gdzieś tam jeszcze zahaczyć ten Tottenham i spróbować tutaj zaskoczyć ich golkipera. White, Wolf. Teraz jest kilku naszych piłkarzy przed polem karnym Kogutów. Jest tutaj Dale na szesnastym metrze. Dale strzela, no taki strzał spod kolana, taki strzał z czuba. Gdzieś tam próbował zaskoczyć golkipera gospodarzy, ale niestety się to nie udało, chociaż było niesamowicie blisko. No i myślę, że zrobimy tą trzecią zmianę. Myślę, że wprowadzimy Lee za Radonicza. No to, to już jest ostatnia zmiana, jaką możemy zrobić, ale zawsze pozwoli odetchnąć temu naszemu jednemu zawodnikowi przed kolejnym meczem z Leeds. No meczem, który e, trzeba wygrać, tak? No meczem, którym trzeba wygrać, ale Leeds chyba tutaj będzie miało troszeczkę więcej odpoczynku, bo oni zdaje się grali swoje spotkanie, nie wiem czy nie, jeżeli nie wczoraj, to na pewno kilka dni temu i, i na pewno będą bardziej wypoczęci, co oczywiście będzie stawiało ich w lepszym tutaj, no po prostu będą mieli jakby większe możliwości, tak? Gdzieś tam, gdzieś tam wystawienia, zrotowania składem niż, niż na pewno my, no ale, ale mówię, trzeba jakoś sobie z tym poradzić i pamiętamy, że nas, nasz rezerwowy zespół potrafił ograć Leeds United, ale to było u siebie dwa zero, natomiast na wyjeździe zremisowaliśmy zero zero wtedy z, z Leeds United. No czy się uda teraz? Zobaczymy w kolejnym spotkaniu. Na razie najważniejsze jest, żeby tutaj trzymać ten wynik. A może teraz jeszcze ostatnia akcja w osiemdziesiątej ósmej minucie, która dałaby nam zwycięstwo. No to by było dopiero coś niesamowitego. Niestety nie, niestety tutaj Tottenham przejmuje piłkę i teraz oni są bliżej tego, żeby wyprowadzić tą ostatnią akcję meczu. Doyle, Doyle teraz mija naszą defensywę. Doyle do Johnsona. Johnson sam na sam z Manionem, ale Manion po raz kolejny pokazuje, że jest naprawdę fachowcem najwyższej klasy.
Kawa musi być, kawa musi być. Na pobudzenie, chociaż, chociaż te emocje, które funduje mi teraz Football Manager, absolutnie wystarczą, żeby się tu obudzić. Zobaczcie, pięćdziesiąt cztery procent, pięćdziesiąt sześć procent. Tottenham też ma, mówię, problemy z utrzymaniem zawodników na, na tej, na tej najwyższej świeżości, na tej najwyższej kondycji. Po raz kolejny Manion, ależ tutaj Tottenham nas teraz przycisnął w końcówce, ale wynik jeden jeden to jest dla mnie fantastyczny rezultat, bo Tottenham cały czas będzie osiem punktów za nami i to jest dla nas najważniejsze. Nie tyle ważne jest dla mnie odjechanie od Arsenalu, który teraz będzie pauzował chyba dwie kolejki, oni będą potem grali te swoje mecze, bo oni grają w F A Cup. Więc oni też tego spotkania dzisiaj swojego nie rozgrywają, będą to grali w późniejszym terminie, a już teraz nad poprzeczką. No mówię, to szczęście jest niesamowicie potrzebne i mamy remis. I mamy remis, który powoduje, że Tottenham cały czas traci, e, traci do nas osiem punktów. Ale jak my sobie teraz poradzimy z Leeds United? Jak z Leeds United gramy za dwa dni, a nasza ekipa wygląda co najmniej słabo. Chelsea przegrywa mecz, wszyscy mają problemy. Manchester City remisuje swój mecz, więc absolutnie tutaj cały czas powiększamy tą naszą przewagę i mamy już dwa punkty przewagi nad Arsenalem, ale mówię, no to jest niestety Arsenal ma jeden mecz zaległy, ale w ogóle patrzę tutaj, tego nie widziałem wcześniej, że my mamy w ogóle jeden mecz mniej od Tottenhamu zagrany, no to spokojnie, spokojnie sobie tutaj poradzimy. Wines, dwa tygodnie, dwa tygodnie, na dwa tygodnie tracimy naszego prawego obrońcę, prawego skrzydłowego, no ale na szczęście tutaj odpoczął w tym meczu W tym meczu, słuchajcie, odpoczął Niall O'Connor, więc będzie mógł teraz zagrać i to jest, to jest dobra wiadomość. Natomiast jak będą, jak będą wyglądali gracze, gracze inni, no to zaraz sobie zobaczymy. Leeds swój mecz grało, słuchajcie, dwudziestego pierwszego lutego, czyli oni mieli sześć dni na odpoczynek. No to niestety, to niestety my tylko dwa, tak? No to, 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 to jest, to jest, to jest niesprawiedliwość ogromna, bo, bo, no bo to, ja wiem, że Leeds jest ostatni i powinniśmy sobie tak czy inaczej dać z nimi radę, tak? Bo oni mają tylko pięć wygranych, osiemnaście porażek, ale to nie może tak być w końcówce sezonu, kiedy to, kiedy to gramy o Mistrzostwo Anglii i takie rzeczy po prostu, yy, no ja rozumiem tych menadżerów, którzy czasami mają pretensje o ustawianie kalendarza, tak? No bo to, no bo ten kalendarz dla nas w tym momencie jest po prostu mega ciężki. Tym bardziej, że zaraz mamy Ligę Europy i reprezentujemy Anglię w europejskich pucharach. Natomiast no problemem jest to, że gramy co dwa dni, no, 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 no i to jest, to jest nie do po prostu zaakceptowania taka sytuacja. Będziemy musieli no, odpuścić, nie ma innego wyjścia. Będziemy musieli odpuścić mecz wyjazdowy z Walencją i wystawić tam rezerwowy skład, ponieważ inaczej nie będziemy mieć jak zagrać z Arsenalem. Arsenalem, który swoje spotkanie przed nami rozegra z Bayerem Leverkusen też na wyjeździe i też w Lidze Europy. Teraz grali w F A Cup, piąta runda i wygrali z Leeds United na wyjeździe dopiero po dogrywce. To pokazuje, jak nieobliczalny jest ten zespół, z którym za chwilkę rozegramy swoje spotkanie. Everton wygrywa cztery dwa. To nie jest dobra wiadomość, bo Everton jest w czołówce i zbliża się do nas.
Ale Manchester United przegrywa spotkanie numer dwanaście. Oni nam już nie zagrażają, oni są dwadzieścia dwa punkty za nami. To jest niesamowite, jak słaby jest Manchester United, jak słaby jest Manchester City w tym roku. No to dwa Manchestery, widać, kto już tutaj jakby rządzi w Manchesterze, tak? No rządzi tu F C United absolutnie i, i, i nie zdziwię się, jak kibice zaraz się zaczną przerzucać na nasz zespół. Tak, oczywiście żartuję, ale, ale naprawdę tutaj robimy dobrą robotę i, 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 i ta siła. Przy okazji zrobiliśmy sobie challenge, challenge, który nazywa się, yy, jakoś tam się nazywa, że, że nowa siła w mieście, czy, czy coś takiego, nowy, nowy szeryf w mieście, słuchajcie. No zrobiliśmy taki challenge i go ukończyliśmy w tym momencie, można powiedzieć. Tak dla siebie tutaj powiedzmy mówiąc, no bo, no bo kończymy ligę wyżej niż, niż zespoły, które wcześniej przecież rządziły tutaj, tak? Na pewno nie będziemy grali taką taktyką, yy, będziemy grali tą taktyką naszą już ofensywną, bo tutaj cof-, cofamy zawsze tych dwóch defensywnych pomocników, gdy gramy z lepszymi zespołami, ale tu już zagramy w ten sposób. No i gramy dzisiaj i zobaczcie, jak wygląda nasz zespół. Murphy, Murphy wygląda fatalnie, zagra Callum Davey. No muszę to wszystko sprawdzić i muszę zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Wójcicki, Dale Smith, żaden z nich nie nadaje się w tym momencie do, do gry, więc Więc tutaj, no nie chciałbym obydwu ich zmieniać, ani Dale'a czy, Dale'a czy Smitha, tak? Znaczy chciałbym któregoś z nich zostawić i, i zostawię chyba, zostawię chyba Smitha, a dam tutaj Oskarsona, przynajmniej jeden, żeby z tych zawodników, żebyśmy aż tak się nie osłabiali. No i za Łofa, za Łofa może tu zagrać Harris, więc w sumie nie ma takiej tragedii, jeżeli o to chodzi. No nie jest tak źle, to za Andy'ego Smitha oczywiście może gdzieś tam w przerwie wejdzie Wada i to też nie powinno gdzieś tam osłabić nas tak strasznie, tak bardzo, albo ewentualnie właśnie Dale, który też mógłby go zmienić i też zagrać po jednej połowie ewentualnie zagraliby ci dwa gracze. No, no tak zagramy, no, no nie ma innego wyjścia tutaj absolutnie. Jakoś musimy szachować, rotować, jakoś musimy tutaj z głową to wszystko, to wszystko robić, żeby ten mecz z Leeds United po prostu wygrać i e, odskoczyć teraz Arsenalowi na, na pięć punktów, wtedy byśmy odskoczyli. No oczywiście Arsenal miałby dwa mecze zaległe. Oni najbliższy mecz grają dosyć późno, bo oni grają, słuchajcie, po Jezu, dopiero z nami, tak? Dopiero z nami tutaj w niedzielę czwartego marca roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego na pewno ten mecz będziemy e, transmitować, bo to może być mecz o mistrzostwo Anglii. No to taka prawda jest, bo, bo, bo potem, słuchajcie, potem mamy tak, no mamy Chelsea jeszcze i Manchester United oczywiście, ale spodziewam się, że z Bournemouth, nie wiem jak z Evertonem, z Southampton, z Leicester, z West Hamem, to my te mecze wygramy po prostu, tak? I do końca już będziemy, do końca już będziemy jechać. No, no, no gramy, zobaczymy, jak z tym Leeds United nam wyjdzie. Zawodnicy zmęczeni piekielnie, cholernie i nawet, nawet, yy, nawet to, że mają wysoką kondycję, to jeszcze niczego nie gwarantuje, bo wydaje mi się, że dosyć, chociaż nie, no to, to ryzyko kontuzji, no tu jest wysokie, tu na pewno jest wysokie, tutaj jest w sumie niskie, no ale tu jest wysokie przy Grahamie Harrisie, przy Miloš, Miloš Radonić ma wysokie, czy Mohamed Mensah też ma wysokie, więc to jest problem, więc to jest problem, bo, bo możemy tutaj się nabawić naprawdę przyjemnych urazów i, i mieć problem w końcówce sezonu. Zobaczymy, jak ten mecz z Leeds United będzie wyglądał. Oczywiście gospodarze tego meczu na biało, my na niebiesko, no i już atak gospodarzy w pierwszych minutach tego spotkania.
Mam nadzieję, że za chwilę zastopowany, tak jest. Zatrzymaliśmy ten atak gospodarzy, no i teraz tylko trzeba odwrócić, odwrócić linię ofensywy i spróbować, i spróbować zrobić szarżę na właśnie bramkę zespołu Leeds United, gdzie bramkarzem jest w tym momencie Maignan. To jest chyba jakiś Newgen, co? Nie znam człowieka. A nie, jest Mike Maignan. Kto to jest? Nie znam cię. Ty Paris Saint-Germain wychowanek, teraz y, obecnie grasz w Leeds, w Lille, w Lille. No to nie wiem, nie znam człowieka. W każdym razie W każdym razie na razie Leeds United nie oddaje żadnego strzału, my oddajemy cztery, z czego trzy celne, ale nie ma nic, nie ma nic, co mogłoby zagrozić. Jest Andy Smith, dziesiąte trafienie w sezonie naszego środkowego pomocnika, no i prowadzimy jeden zero. Jaki to ważny gol jest w tym momencie dla nas, no to nie macie pojęcia, no bo, no bo tutaj nawet jeżeli wy... A, ależ piękna bramka, nawet jeżeli wygramy po rzucie wolnym, no to, to jest nieważne, to jeden zero mi wystarczy, my tak wygrywaliśmy ostatnie mecze, z kimś tam też wygraliśmy ostatnio jeden zero, też po rzucie wolnym właśnie Smitha, więc, więc to absolutnie nam tutaj wystarcza. No wiadomo, fajnie byłoby strzelić jeszcze jednego gola w ogóle, ale najważniejsze jest nie dopuścić Leeds United do tego, żeby oni przeprowadzili jakąś akcję, która mogła da, dać im ewentualnie remis. Radonjić, Radonjić do Smitha, Smith teraz do Mensaha, ależ fantastyczna akcja Mohamed Mensah i mamy w dwudziestej piątej minucie dwa do zera, ależ fantastycznie, bałem się tego meczu jak diabli, ale mamy, mamy dwa zero i co się teraz będzie działo, słuchajcie, co się teraz będzie działo w tabeli, jeżeli my to spotkanie wygramy? pięć punktów przewagi nad Arsenalem. Arsenal, Arsenal ma będzie, będzie miał dwa mecze zaległe, ale teraz będziemy mieć mecz z nimi bezpośrednio u siebie na Kurt Willoughby Stadium i ten mecz może zadecydować o mistrzostwie Anglii. Słuchajcie, jeżeli zdobędziemy mistrzostwo Anglii teraz w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, to ja będę mógł oficjalnie powiedzieć, że przeszedłem Football Managera, bo w jedenaście lat robimy z szóstej ligi mistrza Anglii. No to jest na, na zasadach hardcore. No to jest rzecz dla mnie po prostu... Dla mnie po prostu jest to osobisty mega, mega sukces, ale zobaczymy. Radonjić, Radonjić teraz przed polem karnym zagrywa tutaj do Mensaha i teraz trzeba było na trzy zero to podnieść, zamknąć to spotkanie i koniec. Chociaż wydaje mi się, że to, że to spotkanie jest zamknięte, biorąc pod uwagę statystyki i to, że my oddajemy jedenaście strzałów, a Leeds United jeszcze ani razu przez te pół godziny nie było pod naszą bramką, więc absolutnie mamy tutaj kolosalną przewagę i nie zmienia y, tego faktu nawet to, że gramy delikatnie y, tam, no, no nie, no dobra, nie gramy rezerwowym składem, przesadziłbym. Jest Oskarsson, jest Burn, jest Vasey i, i to wszystko, no, czyli trzech zawodników, tak? Trzech zawodników, którzy na co dzień nie mają miejsca w podstawowym składzie, ale leją to Leeds United jak należy i za chwilę sędzia Tierney zakończy pierwszą połowę i będziemy cieszyć się z prowadzenia dwa zero, żeby tylko to utrzymać w drugiej połowie i nasza pozycja wyjściowa ku, e, ku, ku, ku walce o tytuł no będzie po prostu znakomita. Wiem jeszcze Arsenal, jeszcze Chelsea, ale Ale jest naprawdę blisko. Natomiast to, że Arsenal i Chelsea, jeszcze Manchester United, no to jest właśnie to, że mamy jeszcze trzy mecze. Trzy mecze z tymi mocnymi rywalami i to naprawdę może być ciężki orzech do zgryzienia i to naprawdę może być, to może decydować o tym, czy, czy zdobędziemy to mistrzostwo, czy tego mistrzostwa nie zdobędziemy. Ciężko będzie ograć Chelsea, ciężko będzie ograć nawet ten pogrążony w, kryzy-, w kryzysie Manchester United. No ale kluczem będzie mecz z Arsenalem, żeby go po prostu nie przegrać, żeby tą przewagę nad nimi utrzymać, żeby żeby oni nas nie dogonili. Jeżeli przegramy u siebie z Arsenalem, to wszystko będzie chyba pozamiatane, bo, bo oni nie dość, że nas dogonią, to jeszcze zbudują sobie pewnie jakąś tam mm, punktową przewagę. No ale teraz no widzicie, co się dzieje. Domingos Quinoa, pierwszy strzał Leeds United jest jeden dwa. No to jest rzecz niesamowita. Dla mnie jest to po prostu niezrozumiałe i dla mnie, i dla mnie jest to, jest to po prostu czysto ustawione i, i, to, i to tak być nie może. No, no to po raz kolejny się zdarza. Jak to jest? Ja nie wiem. Wchodzi gość, strzela bramkę, pierwszy strzał i my szesnaście strzałów, oni jeden. I my nie strzelamy szesnastu bramek, a oni mają stuprocentową skuteczność. No jeżeli tutaj jeszcze coś złego się zdarzy w tym meczu, to, to ja nie wiem, no, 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 no będzie to, będzie to po prostu jedna wielka masakra. Trzeba to utrzymać, trzeba tutaj zrobić wszystko, żeby ewentualnie jeszcze jedną bramkę strzelić, no bo to po prostu nie może się inaczej skończyć. Teraz Harris broni Mania. No nawet po rozpoczęciu gry potrafimy tutaj zrobić, zrobić akcję ofensywną, która zagraża w tym momencie zespołowi Leeds United. Jeszcze jeden gol. Ja was proszę o jeszcze jednego gola, który tutaj uspokoiłby to spotkanie na koniec. Jest Smith! Aj, zablokowany teraz Mensa, jeszcze Harris, strzel! <laughs> Jest Harris! Mamy trzy do jednego. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Po co ja tu mam naciskać polecenia i wydawać im te polecenia, jak ja do nich mówię i oni mnie normalnie słyszą? Oni mnie normalnie słyszą, bo oni wykonują moje... Poproszę bramkę, dziękuję. Jest Harris, który tutaj ma chyba najlepszy słuch z nich wszystkich i robi nam tutaj bramkę. dwadzieścia jeden strzałów, jeden strzał Leeds, jedna bramka. No i, i to jest po prostu rzecz niesamowita. No też bym chciał mieć taką skuteczność, jaką w tym momencie mają gracze gospodarzy. No i teraz Watkins, oj, trzeba uważać, jest pół godziny do końca meczu. Wychodzi tutaj Kreuzer, Kreuzer zablokowany w ostatniej... Nie, to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe, słuchajcie, co się tutaj dzieje? No to jest trzeci strzał i druga bramka. No można powiedzieć, że to jest ta sama akcja, bo Kreuzer tu oddał pierwszy strzał, ta piłka się odbija od bramkarza. Zobaczcie, dobija i jest gol. No to, no, no jak to wytłumaczyć? No bo <laughs> niech mi ktoś to, to jest niemożliwe. No patrząc na statystyki, po prostu ten wynik jest wynikiem niemożliwym i nieprawdopodobnym. A jeszcze brakuje teraz, żebyśmy dostali za chwilę bramkę na trzy trzy i wszystko będzie już pozamiatane w tym momencie i chyba wyrzucę tą grę do kosza. Burn do Maniona. Manion dobrze tutaj rozpoczął, przerzucił wszystkich i zaadresował tą piłkę dokładnie do Makaja Stevena. Teraz by się przydał znowu jakiś dobry, dobry atak, znowu jakaś dobra akcja ofensywna, żeby tam strzelić gola na cztery dwa, Burn, Radonic, Radonic teraz sunie tam lewą stroną zagranie do przodu, ale nie ma tam nikogo, no pilnowany Mensa przez trzech zawodników, no potrojony właściwie nasz y, napastnik z Francji. Teraz jest tutaj zagranie do Mensaha, Mensah, ale bramka Mohameda Mensaha, znowu mnie posłuchali, znowu mnie posłuchali tutaj, to jest po prostu taka bramka, która rozrywa siatkę rywala, jest cztery dwa dla naszego zespołu. No i teraz pytanie, czy Leeds United będzie w stanie strzelić trzecią bramkę. Mensah i tu, no nie, no nikt by tego nie obronił. Sam Alisson, który jest naszą zmorą, bramkarz Liverpoolu oczywiście, który broni nam wszystko właściwie, co tylko się da, by tego nie wyjął. Dobra, popatrzmy, co się tu dzieje. Kogo możemy zmienić? Radonic, odpoczywaj, chłopie. Myślę, że Mackay Steven też mógłby odpocząć, gdybyśmy mieli prawego skrzydłowego, którego w tym momencie niestety nie mamy. Miał odpoczywać Smith, ja w ogóle zapomniałem, bo oczywiście emocje meczowe tutaj, tutaj wygrały, no i Łow za Harrisa i będziemy tutaj pilnować tego meczu, zostało dwadzieścia minut. Myślę, że dociągniemy to do końca i zdobędziemy cenne cztery punkty, taki był plan, a mało brakowało, żebyśmy z Tottenhamem, no dobra, nie brakowało mało, mogliśmy też to przegrać. Natomiast jest ok, jest ok, są cztery punkty, odjeżdżamy Arsenalowi na pięć punktów, oczywiście wiadomo, dwa mecze mają jeszcze w zanadrzu kanonierzy, ale, ale szykujemy się teraz na spotkanie z nimi, no to, ta Walencja jest dla nas, w tym momencie jest dla mnie Walencja nieważna. Nieistotny jest dla mnie jedna ósma Ligi Europy. Naprawdę jest to dla mnie nieistotne. Tak jak przed sezonem mówiłem, że chcę tą Ligę Europy wygrać po raz drugi, tak teraz absolutnie nie, bo przed sezonem nie wierzyłem absolutnie w to, że, że w tym roku będziemy w stanie powalczyć o, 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 o mistrzostwo Anglii, o, o wygranie Premier League, a, a wydaje się, że to jest bardzo blisko. Teraz tylko wszystko zależy od tego, jak swoje mecze rozegra drużyna kanonierów. osiemdziesiąta ósma minuta. Mecz się za chwilę zakończy, tu już złego się nic nie stanie i wygramy to spotkanie i będziemy naprawdę, naprawdę blisko tego, żeby ta walka o tytuł stała się no, dla nas, dla nas, dla nas czymś, czymś oczywistym, faktycznym i, i czymś do zrealizowania. Natomiast jeszcze jest do tego wszystkiego daleko. Chelsea po drodze, Manchester United po drodze, jeszcze po drodze też Arsenal, no i po drodze jeszcze zmęczenie piłkarzy, które na pewno będzie się dawało we znaki. No absolutnie zdominowaliśmy tutaj Leeds, jak oni zdobyli te dwie bramki przy takich, ja nie wiem. Ja nie wiem, ale stało się, te kontry bardzo, bardzo skuteczne, natomiast koniec końców na szczęście ten mecz wygrany. Także wygrywamy, wygrywamy mecz wjazdowy cztery dwa. Czy jutro jest jakiś ważny mecz, żeby sobie go zobaczyć? Zaraz zobaczymy. Konferencja prasowa. No i mówię, no z Walencją za trzy dni, no, no wyjdą rezerwy po prostu. Nie ma tu możliwości, żeby wystawić podstawowy skład, ponieważ najzwyczajniej w świecie nas na to w tym momencie nie stać. Liverpool gra z Manchesterem United, absolutnie nas to nie obchodzi. To jest mecz, no Liverpool-Manchester United. Teraz zobaczcie, jak to brzmi. To jest mecz drużyn, które walczą o Ligę Europy i tylko tyle. Może Liverpool będzie miał szansę na wbicie się do pierwszej czwórki, ale to też wiele zależy od ich rywali z miasta lokalnych, tak? Czyli od, od tej niebieskiej strony Liverpoolu, czyli od Evertonu. Natomiast my, no my wyglądamy w tym sezonie po prostu znakomicie. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Widzimy się oczywiście przy okazji spotkania z Arsenalem Londyn. Cześć!